Dzień dobry. Witam Was dzisiaj z krzaczków borówek. Wziąłem się za obrywanie, bo kiedyś oberwałam trochę, dzisiaj jeszcze zostało. Dobrze. A mam jeden półmisek już urwany w domu. Jeden stoi tam na dalej odstawiony, co by ktoś nie wszedł w niego. Będę robić dżem.
Jeden.
No, a tam jeszcze. Się poobrywa, że dojrzały i się za chwilę kosy rzucą. Będę po borówkach. Dobra już. Na zakupy. Igorku, przywitaj się. Dzień dobry.
A dzień dobry, dzień dobry albo niedobry. Bo... Dzień dobry, dzień dobry albo niedobry.
Dzisiaj mały haul zakupowy. Kupiłam 4 konfitureksy. Będę robić dżem z borówek. Paragon gdzieś wysiałam, nie wiem gdzie. Dwie galaretki borówkowe. Przydadzą się, mam zamiar zrobić ciasto. Biszkopta chyba zrobimy, najnormalniejszego biszkopta. Krem, borówki i zalejemy galaretką niebieską. A nie, mają takiego placka Smurfik się chyba nazywa. Tylko już nie pamiętam, co tam szło, no ale dobra, zrobimy. Kupiłam dwa serki topione, zwykłe. Będę robić zupę cebulową zaraz na obiad. Tak, tu mamy budyń. Do czego ten budyń? Tak, do czego się przyda? Na zaś będzie. Kupiłam ten makaron spaghetti. Będziemy robić jej spaghetti. Margarynę palmę do czegoś na zaś. Śmietanę kupiłam 12, dwa opakowania do zupy. Wieczka oczywiście, bo już stare wieczka są do wyrzucenia i muszę sobie nowe kupić. Jak się ogórki zakręca, to muszą być ekstra wieczka.
Do tego jeszcze jest pół kilograma mięsa szynkowego do spaghetti. Zaraz będę robić, bo nie mam co już na obiad wymyślać, więc zrobimy spaghetti dzisiaj. I kupiłam filetów z kurczaka. Może na jutrzejszy obiad albo na niedzielę. Do czegoś w każdym razie się przydadzą. Za wszystko zapłaciłam 70 zł. To nie są duże zakupy, bo raczej się robi na bieżąco, bo jest sklep niedaleko, także nie ma sensu ładować zakupów nie wiadomo ile, jak jest sklep pod nosem. No to tyle. Zapraszam Was teraz do robienia zupy. Jeszcze muszę iść na grządki przynieść cebulę, bo jest potrzebna do zupy i do spaghetti. Czosnek mam na tarasie, to już odpada. Widzicie, ile rzeczy odpada, jak się ma grządki. Trochę kasy zostaje, nie? Dobra, no to do zobaczenia, jak będziemy... A może nie do zobaczenia, bo to strasznie głupio brzmi. Za chwilę będziemy robić zupę cebulową i spaghetti. Zabieramy się za robienie spaghetti. Skroję cebulę. Ja będę w międzyczasie robić zupę cebulową, a młody kucharz będzie robił mięso do spaghetti. Ja mu skroję cebulkę tylko. Dajemy cebulkę, mięso mielone, to się wszystko podsmaża. Później dodajemy pomidory w puszce. No i doprawiamy do smaku. A ja zupę cebulową będę robić w Thermomixie. Już nie chce mi się dzisiaj nic gotować w tej kuchence. Dobra, Igorek. Gotowa jest. Zebrałam borówek. Tam jeszcze mam jeden półmisek w spiżarni. Muszę zrobić ten dżem, chyba zrobię trochę dżemu. A resztę włożę w słoiki, bo dzisiaj było naprawdę bardzo dużo tych borówek. Dobra, zabieram się za robienie zupy cebulowej, więc tak. Thermomix już jest gotowy. Dobra, 10 deko cebuli. Gdzie jest nóż? Kurczę, no. O, noża nie ma. Już mam obraną cebulę.
Babcia,
Co tam, Igorek?
dałem kapkę tego, nie?
No.
I tak pachnie zaraz ta cebula.
Żeby za ostre nie było.
Nie, ja tylko tyle dałem dosłownie.
Robimy dwie porcje zupy.
Dobra, daję mięso do reszty.
Teraz idzie serek topiony. Ile tego jest? 10 deko. To idzie ile? Gdzieś połowa. To wystarczy jeden na dwie porcje. Młody kucharz tam noga. No. Jeszcze. Dobra, jest. Teraz idą dwie kostki rosołowe. Tak? Czy jedną? Dwie kostki rosołowe. 20 gram mąki. Ta zupa jest bardzo dobra, bo jest szybko, 8 minut i zupa gotowa. Teraz dodajemy <clears throat> 200, to jest ile? 300.
Kurde, aż mi się ogień na patelni zrobił.
To przykryć ognia trochę. 200 ml śmietany. Dobra. Teraz to wszystko musimy zmiksować. Ile to sekund? Już dawno jej nie robiłam, nie pamiętam. 40 sekund. Teraz trochę pochudnę.
Matka.
Przykryć trochę tego ognia. Masz jeszcze, wiesz?
Dobra. Dzisiaj będzie Thermomix w użyciu, bo będę i dżem robić nim. Dodajemy wodę. Bo się będzie hulał Thermomix na okrągło. Gdzieś 100 stopni, 10 minut. A damy 10. Dobra. Na trójkę damy, bo coś już się psuje ten Thermomix mi. I druga porcja będzie identyczna.
Dobrze.
Spaghetti się robi. Nie dolewa już tego ostrego oleju.
Robię. Dobra.
Tu się już smaży mięsko z cebulką. Więcej nie daję tego, bo będzie nie do zjedzenia.
Dobra.
Mówię, żeby nie dawał, dlatego że tu jest papryka ostra.
No ja bardzo lubię ostre.
No nie, ale nie, my nie lubimy z dziadziem.
Mhm.
Także musisz się trochę liczyć z nami. Nie skopć się.
Spokojnie.
Dobra. Później co, dodasz pomidory, tak? Pokroisz.
Jeszcze muszę posiekać je jeszcze.
No tak, niech się mięsko jeszcze poddusi. To jest dobre jedzenie, bo jest szybkie.
Ale
I zupeczka gotowa. Będziemy jeść. Zaraz. Igorek ci da zupkę. Jest pyszna. A z chlebkiem zazwyczaj robimy grzanki, ale dzisiaj mi się nie chce. Gotuje się tutaj, widzicie, mięsko na spaghetti. Wychodzę, tu woda się gotuje. To właśnie młody kucharz. Tu się tak dopomina i mówi, ja zrobiłem, ja zrobiłem. Ja wam mówiłam na początku, że on robi. Gotowe do jedzenia będzie. Makaron się gotuje, będziemy jeść. Jest gotowe spaghetti. Tak wygląda. Smakuje obłędnie. Zabieram się za robienie dżemu z borówek. Mam tutaj borówki, cukier, konfiturek. Idzie kilogram borówek, 35 gramów cukru i jeden konfiturek. Już robimy.
Dobra, później Wam pokażę, jak już zrobię te drzeby. Dobra, powieki się drze. Kurczę. Tu już mam w słoiku 13, a tu jeszcze mam cały gar do przerobienia. To są już gotowe dżemy z borówek. Teraz jeszcze biorę się za robienie ogórków, ale już Wam nie będę pokazywać, bo już nagrywałam. Wziąłem się teraz za wyklejanie jeszcze wieczorem, muszę skończyć tego pawia. Muszę przede wszystkim uporządkować sobie te koraliki w pierwszej kolejności, bo mi tu jeden gościu wpadł i narobił porządku, w cudzysłowie. Dobrze, kochani, chciałam się z Wami pożegnać. Dziękuję Wam za oglądanie filmiku, za wszystkie subskrypcje, za komentarze, za łapki w górę. Dziękuję Wam jeszcze raz i zapraszam Was do oglądania następnego filmiku. Do zobaczenia.